Telefon rozwścieczonego psychiatry, Marzeny Żak, do dziennikarza śledczego Rafała Krzyształowskiego.
Co?
Dzień dobry, Marzena Żak z tej strony, proszę pana. Szanowny panie, dzisiaj sprawa trafia do prokuratury, ponieważ ostatnio panu odpuściłam. Nagrania i wpisy to są sprawy karalne, proszę pana. 212, 216 artykuł, proszę się z nim zapoznać, będzie pan wkrótce wezwany do prokuratury. To wszystko, co...
Cieszy mnie bardzo, czekam na odpowiedź.
Telefon psychiatry Marzeny Żak z Wałeckiej Psychuszki do Rafała Krzyształowskiego, redaktora naczelnego niezależnego czasopisma internetowego Barwy Bezprawia, obnaża jej prawdziwe oblicze i poziom intelektualny. Reakcję tej pani spowodowało jego pismo dziennikarskie wzywające do zweryfikowania publicznie podniesionych wobec niej zarzutów w artykule prasowym z dnia 12 grudnia 2020 roku oraz w filmie dokumentalnym zamieszczonym na YouTube, doręczonym jej wraz z załącznikami przez Jana Bieleckiego wezwanego na bezpodstawne badania psychiatryczne. Zanim ten człowiek odmówił jej uczestnictwa w czynnościach diagnostycznych, także zarzucił jej popełnienie przestępstwa na jego szkodę, po czym dla umocnienia swojej decyzji przekazał jej problematyczną lekturę. Przyjęła od niego pisma dziennikarskie Rafała Krzyształowskiego tylko dlatego, bo wiedziała, że jeśli odmówi, otrzyma je za pośrednictwem głównego biura szpitala. A to niewątpliwie spowodowałoby niechciany przez nią rozgłos. Pani Marzeno Żak. Od straszenia są duchy. Proszę zatem nie straszyć mnie sądem i prokuraturą, tylko grzecznie zweryfikować wszystkie fakty poruszane w moich artykułach dotyczących pani osoby oraz moich oskarżycieli, a także odpowiedzieć redakcji niezależnego czasopisma internetowego Polska Mafia Sądowa na pismo z dnia 6 października 2020 roku. Z uwzględnieniem całego przekazanego pani materiału dowodowego, a potem wspólnie zdecydujemy, co dalej.